Siemanko, w kolejnym odcinku Kariery Palermo na moim kanale. Rozpoczynamy sezon numer 4 i mam nadzieję, że w sezonie numer 4 zdobędę Scudetto i pomału zakończymy tą serię. Nie, że mi się nudzi czy coś, ale też bym chciał w tym czwartym sezonie wywalczyć to mistrzostwo. Mam serię jeszcze kilka chciałbym nagrać. No, następna seria zapowiada się jeszcze dłuższa niż ta, bo to będzie taka klasyczna Road to Glory. No i co, rozpoczynam czwarty sezon. Pamiętajcie o co najmniej 20 łapkach w górę, będzie fajnie, subskrypcji na kanale, jeśli wam podobają się moje filmiki, zostawcie komentarz. No i co, no i lecimy z kolejnym odcinkiem. Na początku pokazałem wam cele. Mamy 80 milionów do wydania i ja bym chciał wzmocnić środek pola, środek obrony. No i zobaczymy, może skrzydło. Moim pierwszym transferem będzie Nicole Casale z Lazio, środkowy obrońca 82 overalla. Myślę, że to jest naprawdę solidne, bardzo dobre wzmocnienie i nie tak drogie, 32,5 miliona jest warte. Ja tutaj jeszcze dorzuciłem Pirola, który gra u nas mało i postanowiłem rozpocząć od kwoty 26 milionów. No jak widzimy, Lazio się zastanawia, chcą więcej, są zainteresowani Lorenzo, więc to jest naprawdę dobra informacja, bo uda nam się trochę zaoszczędzić pieniędzy. No Pirola grał, grał, ale nie za bardzo się nie rozwijał. No więc postanowiłem go sprzedać, dodać do transakcji. Udało nam się trochę zbić tą kwotę do 20 chyba 6 milionów 800. Tą kwotę już zaakceptowałem, stwierdziłem, dobra, bierzemy. Mamy nowego obrońcę, który będzie z Ruganiem grał w pierwszym składzie, nie z Walukiewiczem. A na pewno będą zmiany tej Belotti i Perin witają naszego nowego obrońcę, numer 4. No Amej musi oddać ten numer. Amej też jest na sprzedaż. Fajnie ten młody Włoch się rozwija, ale trochę za wolno moim zdaniem. Dostał bardzo dużo szans, by się rozwinąć. Nicolo, doskonała okazja, overall 82 i ma aż 82 tempa, co jest naprawdę świetną informacją jak na środek obrony. Mam nadzieję, że Nicola będzie mega wzmocnieniem naszego składu. Lecimy dalej. Samuel Ricci do pomocy do Fabio Mirettiego. Tutaj również postanowiłem dołożyć piłkarza i był to Caligara, kupiony w zimie. Stwierdziłem, że dobra, on był taki kupiony, wiecie, żeby mieć jakiś zapas piłkarzy w środku pola. No i tutaj też dam ofertę mniejszą i tutaj trochę dałem za dużo, bo od razu Torino przyjęło tą ofertę, więc mogłem zaoferować trochę mniej. Niestety tam trochę może się zaoszczędziło, tutaj nie. No i numer 8, Segri, musisz oddać ten numer, jednak Ricci będzie grał z numerem 8. Tak już jest z tymi numerami u mnie.
Choć Segre mógłby zostać z tym ósemką. Dobra, zobaczymy dalej. Tutaj Ricci na razie ma ósemkę. Zamiana 26 milionów plus Caligara. I jak to EA oceniło ten transfer na D. No tak wiem, że mogę trochę mniej uzyskać. Ile tam pisze? 6 milionów mniej? No nie wiem, czy bym za 6 milionów mniej go kupił. Trochę sobie jaja robić, ale dobra, spełniliśmy cel zarządu. I Pedro de la Vega, prawy pomocnik, który będzie grał u nas na lewym skrzydle. Postanowiłem dorzucić Ajajaj, Kostucha, za szybko mówisz i już się łamiesz językowo. Dorzucić juniora Salvatore Lombardiego, by trochę zbić tą kwotę. No Fiorentina jest nim zainteresowana. Z juniorów na pewno nie ruszam Contiego, Belliniego, Antonio Cruza, który ma tylko już 67 overalla tylko. No ale ja nim grałem od początku tej serii i mam do niego sentyment, więc Antonio Cruz, jeśli oglądacie tą serię, to nie odejdzie. On chyba zaczynał od 54 overalla? Miał w pierwszym składzie, więc trochę overall się rozwinął. Wiadomo, nie tak jakbym chciał mocniej, ale to nie był taki potencjał Conti. W ogóle w junior... Ja pitole, ale dzisiaj się łamię językowo, mówiąc. Koronek podpisałem za darmo i będę chciał z niego zrobić prawego obrońcę. Czasami grał na prawej obronie, więc zobaczymy, jak sobie poradzi. No i podpisałem jako darmowy transfer Ciro Immobile. Jeśli chodzi o tych moich juniorów, mam nowego juniora Vitale, który ma potencjał na poziomie Contiego. No szkoda, bo raczej już nim nie pogram w tym sezonie, pewnie dostanie jakieś szanse. No i Bellini jeszcze, którego włączyłem do pierwszego składu. I tutaj otrzymaliśmy gigantyczną ofertę za Belottiego. Ja stwierdziłem, dobra, ponegocjujmy Benfica. Nie chciałbym sprzedawać naszego kapitana, ale jeśli dacie 60 milionów, oni dają 57. Nadal moim zdaniem za mało, więc zaoferowałem nadal 70 milionów. Oni nadal te 57, więc stwierdziłem, dobra, 67 i tyle, nie dacie mi. No i się zdziwiłem, Benfica przystała na tą ofertę. Andrea Belotti jedną nogą za Palermo. No nasz kapitan, można powiedzieć legenda trochę tej serii, miałby odejść, ale na szczęście Belotti zostaje z nami, nie dogadał się. Belotti stwierdził, że woli zostać we Włoszech w Palermo. Widzi tutaj fajny projekt, widzi perspektywę na walkę o mistrzostwo Scudetto, no i o Ligę Mistrzów. Zobaczcie sobie na Contiego i De La Vega. Na początku jak ich zobaczyłem, o, to nie tacy podobni. No wiadomo, Conti ma brodę, ale tacy trochę dwóch blondynów. I macie mój skład na pierwszy mecz w tym sezonie. Najsilniejszy, jaki mogłem wystawić. No i rozpoczynamy sezon numer 4. Palermo, let's go. Początek meczu.
Anthony Gordon, w ogóle Gordon w Sampdorii, Oli Watkins w Sampdorii, to jest naprawdę ciekawe. Romero do Contiego, Andrea Belotti, Belotti do Luki, Luca Romero, lewa, prawa strona boiska, Romero, Romero, Conti w polu karnym, Conti de la Vega, no i Pedro de la Vega już w czwartej minucie w swoim debiucie strzela gola dla Palermo na 1-0, 1-0, Pedro de la Vega. Kapitalny początek na własnym stadionie. Akcja Sampdorii, Gora Sabel, prawa strona boiska naszych rywali, Molinas, Molinas, Molinas i tutaj złe wybicie Korony do Gordona i tracimy głupią bramkę, szkoda, bo powinniśmy nie stracić tego gola. Niestety 1-1. Ale Palermo idzie z atakiem, Andrea Belotti, Belotti w polu karnym, Belotti, Belotti, De La Vega, Conti, no i Conti, nasz junior, nasze złote dziecko można powiedzieć. Złoty piłkarz strzela gola, Golden Boy jest 2-1. No Conti mega się rozwija. No najbardziej będzie mi szkoda kończyć tej kariery, jeśli Conti jeszcze nie uzyska swojego maksymalnego potencjału. Na pewno sobie zachowam save'a z tej kariery, może wrócimy do niej na koniec FIFA i sprawdzimy, czy Conti osiągnie overall na przykład 9-9. Tutaj Conti strzela gola na 3-1. Kapitalny pierwszy mecz w tym sezonie Contiego. Kolejna akcja Palermo, lewa strona boiska, Romero, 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 Romero i Conti z hat-trickiem, jeszcze strzelił to Raboną. Kapitalne wykończenie Carmine Contiego i mamy już 4-1, a to jest pierwsza połowa. Nadal pierwsza połowa, Belotti traci piłkę, ale odzyskują Miretti, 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 Ricci, Samuel Ricci, Romero, Conti, Belotti, Belotti, 5-1, co za pierwszy mecz w tym sezonie Palermo. Niesamowicie gra Palermo. 5-1, sam Belotti w to nie może uwierzyć. No pierwszy mecz sezonu naprawdę wygląda znakomicie, ale to jeszcze druga połowa przed nami. Belotti podaje do Contiego i Carmine Conti strzela czwartą bramkę w tym meczu. No Conti jest niesamowity w pierwszym spotkaniu. Czyżby to prognostyk przed kapitalnym sezonem Włocha? No ostatni miał kapitalny, był naszym najlepszym piłkarzem wraz z Belottim. Niestety Sampdoria strzeliła jeszcze bramkę, tutaj Vieira, ładna akcja w ogóle Sampdorii. Watkins, no Watkins, Gordon to naprawdę nie rozumiem tych piłkarzy w Sampdorii, ale taka jest FIFA, te transfery są bardzo dziwne. I 6-1. No i niestety jeszcze pod koniec meczu Sampdoria strzeliła gola na 6-3, Vignato do Borbasa, Borbas strzelił gola na 6-3. Szkoda tych trzech straconych goli, ale nadal to pokazuje, że moja gra w obronie nie uległa jeszcze większej poprawie. Wygrywamy 6-3. Kolejny transfer, sprzedaję Cutrone.
Podpisałem Immobile, sprzedaję Cutrone za 10 milionów, bo jeszcze możliwe, że będę chciał kupić kogoś jeszcze na obronę, na prawą obronę albo na skrzydło, bo zobaczymy, jak Corona się będzie spisała na tej prawej obronie, czy po prostu jednak będę nim grał na skrzydle i potrzebuję piłkarza, który będzie rywalizował z Mateu. Kolejny mecz gramy z Fiorentiną. Pedro de la Vega gra przeciwko swojemu byłemu pracodawcy. Dajemy młodego Belliniego na ławce. W tamtym sezonie Bellini zadebiutował, nasz junior, i strzelił gola i miał asystę. W tym sezonie na pewno dostanie swoją szansę, ale na razie nie na początku. No i gramy z Fiorentiną. Na początku miałem włączoną inną kamerę. Stwierdziłem, że zobaczę, jak się gra. No i pierwsza akcja, Pedro de la Vega strzela gola na 1-0. Ta kamera ogólnie mi się podoba, ale nie będę na niej grał. Dla mnie dziwnie mi się patrzy po prostu. Podoba mi się bardzo kamera, ale dziwnie mi się patrzy, jak się gra. Po prostu taki jestem. No nie wiem, taki jest. Po prostu tak mi się źle gra. Ale ładna akcja Fiorentiny. Podoba mi się ta kamera, ale mi się nią źle gra. O, tak można to podsumować. Gibbs White, kolejny Anglik w Serie A, strzela gola. No, mamy jakąś kolonię tych Anglików. Ładne wykończenie, niestety tracimy gola. Druga połowa, Jota, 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 podaje do Burkhardta, Burkhardt do Hajdary i Hajdara niestety strzela gola na 2-1. Fiorentina jest w gazie, świetnie grają, ale od tego momentu istniała tylko jedna drużyna na boisku, Conti. Conti do Romero, Romero do Belottiego, Andrea Belotti, nasz kapitan, został z nami i strzela kolejną bramkę. Andrea Belotti 2-2, kapitalne wykończenie Włocha i jest remis. Kolejna akcja, Romero, prawa strona boiska, Luka, Luka do Contiego, Conti do Mirettiego, Miretti, Belotti, Conti, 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 jest jednak bramka. 3-2 do 3, Carmine Conti, no nie jest niesamowita forma tego Włocha na początku sezonu. Palermo gra dalej, Belotti gra do De La Vegi, Pedro de la Vega, De la Vega wykorzystuje swoją szybkość, jest w polu karnym, De la Vega, De la Vega, ale podanie piętką do Contiego, no i gol Carmine Conti, no genialny początek sezonu naszego juniora, no mój drugi najlepszy junior, odkąd nagrywam YouTube'a, lepszy, nie wiem czy lepszy, ale kapitalny był Romano w FIFA 18, gdzie grałem Palermo. Tam zagrałem tylko dwa sezony, żałuję tego. Tam Gianluca Romano był naprawdę kapitalnym piłkarzem. Sorki za mojego psa. Chcę, żebym poszedł nim na dwór, już zaraz nim idę. Zanotti tutaj, kupuję go na prawą obronę z bardzo szybkim Włochem, ma 22 lata, wiem, że kolejny piłkarz Interu, ale no jest szybki, dlatego kupuję do rywalizacji z Mateju i Corona będzie grał jednak na skrzydle. No nie najlepiej moim zdaniem się spisuje tej prawej obronie, choć ma dobre umiejętności w gry w obronie, to jednak nie gra na niej tak wybitnie, jakbym się tego spodziewał. No i przechodzimy do ostatniego meczu skrótu tego odcinka, reszty mecze w następnym odcinku za tydzień w piątek. Postaram się nagrać o wiele więcej. To będzie ostatni odcinek w tym roku. Jakieś podsumowanie tam wrzuciłem ileś tam, jeśli chodzi o statystyki itp. Zobaczymy jak dalej. Może podliczę ile filmików, czy to gdzieś sprawdzić ile filmików dodam w tym roku. A, bo tam chyba było, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, gramy z Bolonią. Bolonia miała świetną akcję na początku. Nandes strzela, ale Perin broni tu uderzenie. Świetna interwencja Perina i nadal 0-0. Rzut rożny dla naszych rywali, dośrodkowanie rzutu rożnego, wygrywamy piłkę i Stefan El Shaarawy rozpoczyna kontrę. Stefan El Shaarawy, jednak mój pies nie chce iść na dwór, podaje do Contiego, Conti jeszcze do Fontana Rosy i nasz lewy obrońca strzela gola. No, 1-0. Fontana Rosa, piękna kontra, no i lewy obrońca strzela gola, co jest naprawdę niesamowite jak dla mnie, no bo rzadko, żebym strzelał obrońcą gola. Po kontrze Lucas Moura, druga połowa meczu, Lucas Moura, dośrodkowanie w pole karne, Bernab, El Shaarawy przyjął, pyk lewą nogą, co za uderzenie El Shaarawy'ego, który po tym sezonie kończy karierę. A ja mam sentyment tego piłkarza, pamiętam jeszcze w FIFA 12 gram Tottenhamem, kupiłem go do Tottenhamu i grał jako napastnik, co on tam strzelał? Masakra, szkoda, że tego jeszcze nie nagrywałem na YouTubie. To jest Zanotti do Immobile, boom! Ależ bramka Immobile, tutaj gra z kontuzją, niestety ta kontuzja eliminuje go aż na 3 miesiące. Więc jestem bez rezerwowego napastnika na 3 miesiące, ale pozyskałem sobie wolnego piłkarza Muchtara, 77 overalla, który może grać jako SN, więc spoko, będziemy tam jakoś rotować, jakoś damy radę, mamy tego Vitaliego na przykład, Vitali wleci, młody Włoch do pierwszego składu, tutaj zobaczcie na Immobile, na to ujęcie, jak on tu uderzył, naprawdę genialne wykończenie włoskiego napadziora, 3-0 i ten mecz wygląda na bardzo łatwy. Kolejna akcja, Bernab podaje do El Shaarawy'ego, Stefan El Shaarawy, El Shaarawy, El Shaarawy podaje do Muchtara, właśnie Muchtar, który wszedł na boisko, Bernab, no i Ramirez też efektownie strzela gola, ależ dwie efektowne bramki w tym meczu. Kolejny nasz junior Ramirez i 4-0. Chciałem bardzo zachować czyste konto w końcu w tym sezonie, ale się nie udało oczywiście, bo czemu by miało się udać? Unal, Zirkzee, niestety, no chciałem, pograłem na czas pod koniec meczu, naprawdę trzymałem tą piłkę, mogę się wam przyznać, ale pressing Bolonii, źle moje wybicie i niestety tracę gola. Szkoda. No i dobra, Vitale jest gotowy do zmiany pozycji, zmieniłem mu pozycję, bo chciałem zobaczyć, czy mu overall wzrośnie, wzrósł o 1. Federico Vitale, kolejny talent na miarę Contiego, będę go chciał jednak zrobić znowu tym napastnikiem.
Ma dobre tempo, ma dobrą fizyczność, zobaczcie jaką fizyczność. No strzelanie ma słabe, więc może zostanie tym SN albo tym skrzydłowym. Kolejny odcinek rozpoczniemy od naszego debiutu w The Champions. Właśnie tu mam Vitale, oczywiście zmieniam mu numer. U mnie juniorzy grają z numerami od 90 do 99. Vitale, myślę, że masz szansę na zadebiutowanie w tym sezonie. Na pewno będę z ciebie korzystał, na skrzydełko cię będziemy wpuszczać, czemu by nie. Federico w jakichś takich meczach słabszych, myślę, że z Bellinim również. Mamy tych juniorów Conti, to jest niesamowite w tym sezonie, 6 goli już ma, w 3 spotkaniach 3 asysty, Belotti to samo gra świetnie, De La Vega naprawdę mega transfer. No i tak pomału kończymy pierwszy odcinek czwartego sezonu kariery Palermo. Pamiętajcie, jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Ja mam naprawdę nadzieję, możecie napisać swoje typy, czy wygram Serię A i jak daleko zajdę w Lidze Mistrzów. Moja grupa, no ciężka, Marsylia, Palermo i Hajduk, ale jest szansa, że z niej wyjdziemy. Lidze prowadzimy, szkoda tych 6 goli straconych, ale myślę, że będzie lepiej. To tyle. Wesołych świąt, miałem to na początku powiedzieć, ale o tym zapomniałem. Wesołych świąt, spędźcie je jak sobie życzycie. Na razie, piąteczka.